Witam, pozdrawiam. Postanowiłem sobie tak delikatnie, można powiedzieć, odpocząć od tego Garlanda. Jednak postanowiłem sobie zrobić chociaż kadłub, przygotować niszczyciela amerykańskiego USS WARD. <clears throat> Pierwszy obrońca Pearl Harbor. Podoba mi się w ogóle ten czterokominowiec. Powiem Wam, że tutaj widzicie, jaka różnica jest. Oba okręty w skali 1:400, niszczyciel WARD i krążownik podwodny I-16. Jak jest tyle dłuższy. No tutaj mamy też miniaturowa łódź podwodna H-16. Znaczy, co ja mówię, H-19. I-16 to jest ten krążownik, a H-19 to jest miniaturowa łódź. Tu jest w całości, a tu jest do linii wodnej. Czyli jak płynie na wodzie, to tyle go widać. Na wodzie tyle go widać. No, tyle widać skwarek tego miniaturowej łodzi podwodnej. To jest taki właśnie zestaw JSC. To tak będzie potem nad Jurami Morskiej. To jest właśnie wydawnictwo JSC. Pierwszy strzał Pearl Harbor. Taki właśnie czterokominiowiec. Także kadłub sobie zrobiłem już. Jest to po prostu pierwszy obrońca Pearl Harbor. Niszczyciel USS WARD numer DD-139 był jedynym ze 111 okrętów typu Wickes zbudowanych w latach 1917-1921. Kariera okrętów byłaby pewnie równie zwyczajna jak w przypadku większości tych typu jednostek. Były odstawione już do rezerwy. No ale ten okręt, jak inne jednostki, trafiły do Pearl Harbor, gdzie 7 grudnia 1941 roku zatopił miniaturowy okręt podwodny, chodzi o japoński, zadając pierwsze straty w wojnie między USA a Japonią, czyli ten okręt jako pierwszy, zanim te samoloty nadleciały nad Pearl Harbor, wykrył miniaturową łódź podwodną i ją zatopił. Niszczyciele typu Wickes były jednymi z kilku typów niszczycieli zbudowanych pod koniec I wojny światowej w odpowiedzi na pilne zapotrzebowanie na okręty wojenne do ochrony konwojów i zadań patrolowych na Atlantyku. W krótkim czasie zbudowano 6 niszczycieli typu Caldwell, 156 typu Clemson i 111 typu Wickes.
Cechą charakterystyczną tych jednostek były cztery kominy i płaski pokład. Dzięki temu budowano je w rekordowym tempie. Takie proste okręciki. Stepkę pod USS WARD podłożono 15 maja 1918 roku. Wodowanie miało miejsce 1 czerwca 1918 roku, a do służby wszedł już 27 lipca 1918 roku. Okręt miał długości 95,8 metra długości, wyporność 1267 ton, napęd stanowiły dwie turbiny parowe o mocy 26 610 km, zapewniając prędkość 35 węzłów. To właśnie tutaj właśnie ten okręt. Też były proste w budowie. Tylko to wszystko mi leci. <laughs> Tak to wygląda właśnie. Także widzicie, jaka jest różnica niszczyciela w skali 1:200, a skala 1:400. Uzbrojenie tego okrętu stanowiło 4 dział kalibru 102 mm, 2 działka kalibru 76 mm i 4 trzyrufowe wyrzutnie torped 533 mm. Załoga liczyła 231 oficerów i marynarzy. Po zakończeniu treningu załogi okręt wszedł do służby najpierw na Pacyfiku, a już po zakończeniu I wojny światowej w maju 1919 roku trafił na Atlantyk, gdzie zabezpieczał przelot łodzi latających Curtiss NC przez Atlantyk. Następnie ponownie przeniesiono go na Pacyfik, gdzie pozostawał w służbie aż do 1921 roku. Następnie przeniesiono go do rezerwy, w której pozostał do stycznia 1941 roku. Po 20 latach bezczynności okręt został przywrócony do służby w roli jednostki patrolowej w Pearl Harbor. 7 grudnia 1941 roku okręt patrolował wybrzeże, gdy w nocy o 3:57 jego dowódca William W. Oturbide otrzymał informację od załogi trałowca USS Condor o zauważeniu peryskopu. Okręt przepłynął w rejon wejścia do Pearl Harbor, gdzie o godzinie 6:37 obserwatorzy zauważyli peryskop za statkiem transportowym Antares, wpływającym do bazy. Niszczyciel rozpoczął atak o 6:45, najpierw ostrzeliwując zauważony okręt podwodny z dział artylerii głównej, a następnie obrzucił go bombami głębinowymi. Informacje o ataku zostały przekazane dowództwu bazy, ale z powodu błędów proceduralnych nie ogłoszono alarmu. I to właśnie był ten błąd.
Gdyby informacja o ataku na okręt podwodny została odpowiednio wykorzystana i ogłoszono by alarm, możliwe, że uniknięto by zaskoczenia japońskim atakiem na Pearl Harbor. Jak się później okazało, Ward zaatakował japoński miniaturowy okręt podwodny Kyohoteki. Ten dwuosobowy okręt próbował wedrzeć się do Pearl Harbor z zamiarem wspierania ataku na bazę. Co ciekawe, potwierdzenie ataku uzyskano dopiero 28 sierpnia 2002 roku. No tak właśnie, było 28 sierpnia 2002 roku odnaleziono wrak oraz zauważono przeszczeliny na jego kiosku. Czyli wrak znaleziono tej łodzi miniaturowej w 2002 roku. To tak na 100% potwierdzono właśnie. W 1942 roku Ward wrócił na zachodnie wybrzeże USA, gdzie podobno poddano go modernizacji, w ramach której przebudowano go na tzw. szybki transportowiec, czyli niszczyciel przystosowany do zadań transportowych. W tej roli okręt wrócił do służby w 1943 roku i brał udział w działaniach desantowych na Filipinach. 7 grudnia 1944 roku okręt został zaatakowany przez kamikadze u wybrzeży Leyte. Mimo obrony jeden z samolotów uderzył w kadłub i doprowadził do zniszczenia maszynowni oraz pożaru. Kiedy stało się jasne, że okrętu nie da się uratować, wydano rozkaz opuszczenia pokładu. Następnie płonący wrak został dobity przez ostrzał z niszczyciela USS O'Brien, którego dowódcą był William F. Outribridge. Niszczyciel, który oddał pierwsze strzały w wojnie między USA a Japonią, zatonął dokładnie trzeciego lata po tym wydarzeniu. Jedyną pamiątką po okręcie pozostała armata kalibru 102 mm, zdjęta z niego podczas modernizacji i przebudowy. Jak go przebudowano na transportowiec. Tak to właśnie jest. Także ja to będę jął na dioramie, także jak ten okręt będzie skończony, ten niszczyciel, to widzimy taki fajny taki kolor niebieskawy jest. Także nagra się film go w całości, ponieważ on będzie w całości tylko właśnie kiedy będzie sklejony, ale na dioramie już po prostu w całości nie będzie. Dlatego właśnie go pokażę Wam, jak wygląda sklejony w całości, a potem już będzie niezły ostrzał. Także taki mam plan.
Będą oba okręty na dioramie i będzie przepływać, znaczy przelatywać gdzieś może na tej wysokości Catalina, gdzie zrzucała bomby. Także będę musiał jakoś tak fajnie zrobić, żeby ona była w wersji. Dlatego ja właśnie zrobiłem Catalinę w wersji lecącej. Także fajnie, bo tam są karabinki, tak jak powinno być. Także zobaczymy, jak mi ta diorama wyjdzie. No dobra, trzeba to odstawić na bok, na kredensik i brać się dalej z tego Garlanda, bo mam cel po prostu do świąt go skończyć. Taki mam cel. Do świąt go skończyć. Tylko że on ma dużo, dużo, dużo drobnicy, co mnie bardzo zniechęca. No, także tyle mam już zrobione. Także jak skończę Garlanda, tą dioramę zakończę. Mam już też żołnierzyki pomalowane, marynarzy. To tą dioramkę z tymi okrętami to mi się wydaje, że będzie bardzo szybko zrobiona, bo tym bardziej, że okręty są już gotowe. Tego tylko dokończę sobie. Marynarzy tylko jeszcze pomaluję w skali 1:400, bo też muszę dać marynarzy, bo jak widzicie, jest tutaj armata I-16 w ten sposób, karabinki też są w ten sposób, ponieważ tu jest ostrzał. Ale właśnie postanowiłem sobie go dać właśnie jak płynie płynie w wynurzeniu. No a ten niszczyciel będzie po prostu przełamany. Mam taki plan co do dioramki, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No ale szkoda było mi tu wywalać te miniaturki. To sobie zrobiłem, najwyżej będzie gdzieś z boku przypływać ta miniaturka. Bo to szkoda wyrzucać, a były właśnie obie wersje do sklejenia. Dobra, no to na razie no. Biorę się dalej za klejenie Garlanda, no co mi pozostało. Aż go dokończyć, ale już powiedziałem sobie, że więcej nie będę kupował modeli z wydawnictwa Quest. Jak już to WAG albo mały modelarz są najprościejsze do roboty i nie ma tyle drobnicy. A wiek już nie ten. No dobra, to na razie. Tu jeszcze rzut przybliżenie na Catalinę. H-19 miniaturki, krążownik podwodny I-16, no i kadłub zrobiony niszczyciela amerykańskiego USS Ward. Dobra, to na razie, cześć.